Dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale w ten magiczny poranek razem z moją kawką i moim ulubionym kubkiem. Jestem teraz totalnie bez makijażu, nałożyłam tylko krem i mam resztkę sztucznych rzęs, ale czemu tak jest, to dowiecie się w trakcie trwania filmu. Niektórzy z Was mnie znają, jak obserwują mnie na Snapchacie od jakiegoś czasu i wiedzą o tym, że ja będąc w Stanach nie ingeruję w swoją urodę poza domem, ponieważ się boję. Po prostu nie wyobrażam sobie sytuacji, w której daję dotknąć mojej twarzy, mojego ciała osobie, której nie ufam, w której umiejętności nie wierzę, a niestety nie chcę mówić, że w całych Stanach tak jest, ale na Florydzie estetyka osób pracujących w salonach kosmetycznych, jak dla mnie, pozostawia wiele do życzenia. Natomiast jak jestem tutaj w Warszawie, to staram się nadrobić te zaległości i korzystam z dobrodziejstw kosmetologii i nie tylko, po prostu ogarniam się. Zabiorę Was dziś w jedno miejsce, w którym prawdopodobnie póki jestem w Polsce będę częstym bywalcem, a robię to dlatego, robię to z dwóch powodów. Po pierwsze z wygody, ponieważ nie będę już musiała Wam prywatnie odpowiadać na pytania, tylko zawsze tych zainteresowanych będę mogła odesłać właśnie do tego filmu. I po drugie, może niektóre z Was szukają rozwiązań, które mają za zadanie poprawić Waszą urodę, natomiast nie kaleczyć, mówiąc ładnie, nie kaleczyć Waszej osobowości. Dlatego myślę, że dla tych osób, znaczy nie myślę, chciałabym, aby ten filmik może coś Wam podpowiedział, może po prostu będzie przydatny. Bardzo bym akurat tego chciała. To jest pierwszy filmik tego typu. Trochę żałuję, że nie wzięłam kamery ze sobą do fryzjera ostatnio, ponieważ jak na pewno zauważyliście, przyciemniłam trochę włosy, trochę to wygląda inaczej, są związane, więc nie widzicie do końca całego efektu. Ale dzięki temu właśnie, że nie wzięłam kamery, to dowiedziałam się, że filmiki tego typu też Was interesują, dlatego działam i dzisiaj biorę ze sobą ten czarny prostokąt z obiektywem, coś Wam pokażę. Następnym razem do fryzjera też Was zabiorę, ale skupmy się na dniu dzisiejszym. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie zabiegi na ciało i twarz wykonuję u mojej kosmetyczki, która po latach stała się bardzo bliską mi osobą, to zapraszam do oglądania. No, pogoda dzisiaj nie rozpieszcza, ale przynajmniej na sekundę przestało padać. Właśnie tutaj idę.
Jestem już na fotelu Edzi.
Dzień dobry wszystkim.
<laughs> Dzisiaj będziemy robić parę rzeczy. Zaczynamy od rzęs, więc no to chyba każdy już wie, jak się rzęsy zakłada. Nie wiem, jaką metodą będziemy to robić u mnie.
Zobaczymy mieszaną.
Więc widzimy się za chwilę, jak już będę miała piękne oko.
24 godziny proszę ich nie zamoczyć. Dobrze.
Wiem.
Na solarium nie chodzić.
Nie chodzę.
Dobrze.
<laughs> Jaki żartowniś.
Szczoteczką przeczesywać.
Wiem.
Ja nie wiem, czy wiesz, może zapomniłaś już.
No, mogłam zapomnieć, jak byłam ostatni raz dawno, ale nie, nie zapomniałam.
Tak. Wszystko wiesz. Szczoteczkę masz, czy dać ci w prezencie różową?
Mam szczoteczki. O, dobra, wezmę różową. Jak dają, trzeba brać.
Tam daradam.
Dziękuję.
Bardzo proszę. Proszę Państwa, nie było nic, teraz są piękne rzęsy. Diana nie lubi długich, więc zrobiłyśmy nie za długie. Delikatnie przedłużyłyśmy tylko jej długość. To znaczy ja przedłużyłam. Zamknij oko. Muszę rozczesać ładnie. Ale lubi bardzo gęste, więc włożyłyśmy co którąś kępkę taką solidną, w sensie, że objętościowe.
Bo ja wolę mieć zagęszczone. Mhm. 6D.
Po 6D nawet tam są, więc bardzo są delikatne, bo to jest 0,7 grubość, więc rzęsa jest bardzo delikatna, cieniutka, leciutka, skręt Bema, też nie za mocny. Tak, na weekend majowy będzie miała piękne rzęsy.
No i widzicie, tak to wygląda. Mam nadzieję, że jest różnica. No, ja widzę przynajmniej ją. Przechodzimy do następnego etapu, jakim będą brwi. Dlatego, że miałam już robione przez Edzie permanentny, ale to było bardzo dawno temu i nie robiłam korekty, dlatego trzeba to dzisiaj poprawić delikatnie. Więc nałożymy
Znieczulenie Emla.
znieczulenie i pójdziemy robić karboksyterapię, bo to znieczulenie zanim zacznie działać, to troszkę potrwa. Właśnie obczaiłam swoje rzęsy. Jak widzicie, na razie to wygląda bardzo tak ciemno, ale jak pomaluję dół, bo mój dół jest praktycznie niewidoczny, mam przezroczyste rzęsy dolne, więc nie martwcie się, jak na mnie czeka z peleryną. I patrzcie, dostałam dwie szczoteczki, jasną różową i ciemnoróżową. Dobra, Edzia, idę.
Czekam na ciebie, rozbieraj się.
Jesteśmy już w drugim gabinecie. Przebrałam się w fartuszek.
Brwi jeszcze tu zostały, są zaznaczone ładnie. Ścieniujemy je ładnie.
Są zaznaczone, tylko tam fragmentami wyblakło.
W środku, no i troszkę włosków trzeba dorysować. Nakładamy teraz emlę na pół godziny.
Jezu, wiesz, co mi się przypomniało?
No.
Ten makijaż sylwestrowy. Co był na... Czekaj, to był na TVN. Nie, to było na W TVP, pamiętacie ten?
A!
To ta dziewczyna robiła.
Miała białą brew. Właśnie, to były te brwi, czy nie?
Nie śledzę jej. Bo bardzo podobne.
Ale jeszcze diamenciki byś musiała mi dodać.
<laughs> Ja nie wiem, czy ona dodawała.
<laughs> Taki makijaż tylko u Edzi. <laughs> Teraz czekamy pół godziny.
Tak, położymy okład okluzyjny, bo przez folię lepiej nam złapie po prostu.
Przerwałam ci. O, cześć. No i tak będę wyglądać przez najbliższe pół godziny. Dlatego zmieniamy temat i przechodzimy do zabiegu na ciało.
Karboksyterapia. Terapia dwutlenkiem węgla, która polega na podskórnym bądź śródskórnym wstrzykiwaniu czystych dawek dwutlenku węgla CO2. Zaczynamy zabieg karboksyterapii. Nie wiem, czy pani Dianie jest potrzebny taki zabieg. Celulitu tutaj nie widzę.
Ale on jest podskórnie.
Podskórnie. Ona twierdzi, że jest. W związku z tym to jest zabieg jak najbardziej dla Diany.
Jak najbardziej dla mnie, bo trzeba zapobiegać, a nie leczyć.
Zapobiegać niż leczyć.
Więc, no wiecie, jak się robi tak, to pod skórą czuć takie grudki, dlatego ja to robię. Zresztą zaraz zobaczycie, bo jak się wstrzykuje właśnie
W tej butli mamy czysty dwutlenek, a tu jest pistolet, urządzenie, które pomaga nam w kontrolowanym wprowadzaniu dawek dwutlenku węgla.
wprowadzić. No właśnie, i zobaczycie, jak tutaj po mojej nodze będzie się ten celulit nagle pokazywał, którego teoretycznie nie ma.
Wygląda to strasznie, jest to robione za pomocą iniekcji, ale nie jest to takie straszne.
Takie straszne nie jest, chociaż najgorsze jest pierwsze ukucie, bo troszkę szczypie.
Pierwsze 5 sekund jest najgorsze.
I ja stosuję karboksyterapię właśnie antycelulitową, oprócz tego mam rozstępy na pośladkach, więc tym urządzeniem też można te rozstępy, no wiadomo, że się ich nie usunie, ale się je rozbija i rzeczywiście skóra nie ma takiego, jakby to powiedzieć, takiej blizny, tylko te rozstępy są takie gładkie w dotyku. I stosuję karboksyterapię na skórę głowy, aby pobudzić, jak to się mówi, Edzia?
Wzrost włosów.
Wzrost włosów.
Dotleniamy komórki cebulki.
Dzisiaj to odpuściłam, bo nie mamy aż tyle czasu, ale myślę, że na ten zabieg też do Edzi wrócę. Jeżeli chodzi o zabiegi na ciało, to oczywiście też korzystam z depilacji laserowej. Jaką maszyną?
Light Sheer Desire.
Light Sheer. Robię właśnie łydki, bikini i pachy i powiem Wam szczerze, jestem zadowolona, chociaż trochę to boli i troszkę jest takie niezręczne, szczególnie w okolicach bikini, ale to jest chyba normalne. <laughs>
Jest tak lepiej niż wcześniej, jak było głowicą diamentową.
O.
Teraz jest głowica. Oczyszczamy skórę, przygotowujemy ją do zabiegu.
Jakieś dziwne mam te... takie...
Mam bardzo mocno masz opaloną skórę masz mocno.
ale może z zimna.
Widać, że wróciłaś z zagranicy. Że zaczynamy. Robimy nakłucia i depozyty.
Naprawdę docencie mnie za to, że trzymam kamerę, bo pierwsze ukucie naprawdę boli i trzeba trzymać tak jakby węzły chłonne, bo noga nam się będzie pompować i będzie, no, grubsza.
Zaczynamy. Dobra, zaczniemy od tej strony.
Zobaczycie.
Jak będzie nie do wytrzymania, proszę mi mówić. Istnieje również ryzyko siniaczków, jeśli ktoś ma cerę naczynkową, możemy gdzieś trafić w jakieś naczynko. Nawet nie. Staram się zawsze omijać, natomiast nie zawsze mi się to udaje, niestety. Proszę. Proszę mówić, jak będzie. Zobaczcie.
Widać trochę.
Tak, po zabiegu nie wolno chodzić na tego dnia.
O, patrzcie tutaj. Widzicie to? Tutaj?
Po zabiegu proszę nie chodzić na siłownię, żeby już nie podnosić ciśnienia krwi. Pięknie idzie do wytrzymania.
To właśnie ten dwutlenek węgla tutaj mi napompował celulit.
Rozbija w środku tkankę tłuszczową, wygładza skórę, taką kontrolowaną ranę tym dwutlenkiem węgla. Robimy śródskórnie lub podskórnie.
I moja noga już się pompuje, bo już to czuję.
Na zabieg jest dobrze przychodzić w luźnych rzeczach, żeby później nie uciskać.
W ubraniach. Właśnie nie pokazałam wam mojego outfitu, ale wzięłam luźne spodnie dzisiaj.
Po zabiegu również, może przez tam okres, nie wiem, 2 czy 3 dni, jak się przeciągnie skórę, dotyka dłonią, to są takie jak folia bąbelkowa pod spodem, takie uczucie jest.
Mhm. Tak, czuć coś takiego.
Ale to jest normalne.
Ale patrzcie, jak się pompuje.
Dwutlenek zostaje wydalany przez wątrobę.
Coraz więcej jest tych kanalików. I ten gaz, on nie wchodzi tylko tutaj, żebyście mieli świadomość, bo ja czuję go z drugiej strony przy kolanie.
Aż tutaj, tutaj, tutaj.
A jak często taki zabieg można wykonywać?
Raz w tygodniu, 2 razy w tygodniu, jeśli chodzi o celulit. Jeśli chodzi o rozstępy, raz na 2 tygodnie. Jeśli chodzi o twarz, bo też służy do podnoszenia powiek, worków, tak, tłuszczaków, worków pod oczami, sińców pod oczami, bo dotleniamy tam komórki, więc takie zabiegi się robi raz na 2 tygodnie.
Albo likwidowania dołów pod oczami właśnie.
Na odchudzanie, bo też rozpuszcza tkankę tłuszczową, można robić raz w tygodniu, 2 razy w tygodniu. Nawet dobrze znosisz po takiej długiej przerwie.
No to gotowe. Przerwie, właśnie, bo, ale zobaczcie. Niby nie było, nie wiem, czy to było widać wcześniej, czekajcie, bo ostrości, ale miałam tutaj gładką skórę, a teraz to powietrze weszło mi i wydaje się, że mam celulit.
O, teraz.
Widzicie to? Ale to zniknie zaraz, ale mi się już noga napompowała. Dobra. Patrzcie, nawet tutaj mi doszło. Nie wiem, czy do końca to widać, ale są takie wypustki. Tak naprawdę wygląda to jak celulit.
Może inaczej, trochę inaczej może zrobię. O, jak tak się wbije.
Mhm.
Teraz lepiej widać tutaj przy świetle.
Chyba tak.
Matko, przepraszam za te obrzydliwe udo i takie zbliżenie do skóry, ale no wiecie, skupiamy się...
Ale chodzi o to, żeby pokazać, tak, jak to wygląda i na czym to polega po prostu.
Tak.
Skóra wraca do normalności po 10-15 minutach od zabiegu. Ja mówię o objętości, bo teraz jak pompujemy, to się zwiększa objętość. Widać od razu, że udo jest większe i robią się takie depozyty w formie dysku, bo tak robimy takim sposobem.
Mhm.
Były też panie u mnie, które przychodziły gdzieś indziej, miały robioną karboksyterapię i na przykład miały nakuwane co centymetr i takie strzały, miały takie uda w minusach porobione.
Mhm. Mhm.
Jedną panią taką miałam. My natomiast robimy tutaj tą sposobem depozytowym, takie duże depozyty, kilka, ale dużych depozytów. I przez pierwsze tam 10-15 minut to udo ma większą objętość, dużo, że jak zakładasz spodnie, to jest ciasne, ale później to ci schodzi tam w ciągu 15 czy iluś minut.
Mhm.
A uczucie pełne możesz mieć, tak, rzeczywiście. Na drugi dzień też skóra może być obolała pod spodem.
Mhm.
Człowiek czuje się tak, jakby był po jakiejś siłowni albo po czymś.
Mhm. Ale jeżeli chodzi o efekty, to muszę Wam powiedzieć, że tak jak wcześniej dotykałam po prostu ud, masowałam je i czułam takie grudki, to po karboksyterapii tego nie ma.
Grud. Mhm.
Mam bardzo gładkie nogi i mi się wydaje, że troszkę schudły po prostu.
Tak, bo karboksyterapia też rozpuszcza tkankę tłuszczową, dwutlenek węgla, także pobudza mikrokrążenie, dotlenia komórki.
I to nie jest aż taki bardzo inwazyjny zabieg, żeby płakać czy...
Jeżeli ktoś jest zdrowy, to w ogóle praktycznie nie ma żadnych przeciwwskazań.
Mhm. Bo na przykład ja nigdy nie miałam baniek, ani żadnych... Nie miałam nigdy innych zabiegów na celulit oprócz tej karboksyterapii. I powiem Wam, no jestem...
No ty też nie masz dużego celulitu, ale ja to miałam, o tu widać.
O, ale o, zobaczcie jak się pojawił, mimo że dostałam strzała w tamtą stronę. Widzicie to?
Z tej strony teraz bijemy. Też jest, panie, na przykład ja odchudzałam brzuch pani i straciła w obwodzie ze 3 centymetry. Tylko to była no rzeczywiście pani, która miała, no dużo ważyła.
O.
To nie była pani, która była szczupła jak Diana, więc... Ale ładniej się zagęściła skóra.
Nie, dzięki za komplement.
Robiła, no tak, no. <laughs> Robiłam też, ty to robisz zapobiegawczo tak naprawdę, nie robisz tego, że leczysz już, bo coś masz, tylko tak sobie robisz dla...
No. Ale robię to dlatego, że spróbowałam i były efekty.
I pomaga ci też, tak.
Mhm.
Natomiast u ciebie nie jest taki celulit widoczny, jak mają niektórzy.
Przepięknie wyglądam po prostu. <laughs>
Makijaż zimowy weź.
Ale jeżeli mi nie wierzycie i informacje, które Wam przekazałyśmy, nie są wystarczające dla Was, to poczytajcie sobie naprawdę o karboksyterapii, bo jak dla mnie to rzeczywiście widać efekty i po prostu to działa. Teraz przechodzimy do najbardziej popularnego tematu, jeżeli chodzi o mnie, to są brwi i usta. Dzisiaj ustami się nie zajmujemy. Podstawa dzisiejszego przyjścia to właśnie jest poprawka moich brwi. Edzia Wam później opowie, Co robi, jak robi i dlaczego to tak dobrze wygląda. Ale póki co ściągam już tą folię, co?
Tak, zdejmij, połóż się, ja położę.
Ściągam folię i działamy.
Zrobimy microblading tutaj, bo tu są włoski, więc dopracujemy je, poprawimy, a dół ci lekko ścieniuję, też ręczną metodą, igłą płaską, dziewiątką.
Czekajcie, może jeszcze Wam pokażę, jak wyglądają przed poprawką.
Został taki cień tylko i delikatne włoski. Tutaj zrobimy włoski ładnie i w środku ładnie jeszcze przecieniujemy.
Kończymy. Ładne?
Najważniejsze, że tobie się podobają, ale jak się mnie pytasz, to nie jesteś pewna.
Nie, pytam się Was. Teraz takie oko, teraz przez to, że mam ciemniejsze włosy, to te moje brwi nie będą się tak rzucać w oczy, tak jak to było ostatnim razem, jak miałam taki super blond i taka czarna brew. A jak to będzie wyglądało, Edzia, mi teraz powiedz?
Nie złuszcza się w ogóle tak naprawdę, bardzo delikatnie i niewidocznie jest przecieniowane, więc one będą bardzo delikatne, po prostu kolor troszkę zjaśnieje i to wszystko.
A myślisz, że jakąś poprawkę coś trzeba będzie robić?
Ewentualnie jeszcze, no trzeba zobaczyć, ale po nie wcześniej niż po 2 tygodniach korekta.
Trzeba sprawdzić.
Także mam nadzieję, że nie trzeba będzie.
Dziękuję Ci, bardzo mi się podobają.
Zobaczymy. Ja dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że mocno nie cierpiałaś.
Nie.
Dobrze, super, bardzo się cieszę.
No.
Odświeżone brwi są. Tutaj nie trzeba było dużo pracy, bo diana już miała robione, więc tak naprawdę trochę je odświeżyłyśmy. Włosków też nie trzeba było dużo, więc robić.
No i rzęsy teraz takie oko mam ładne, podoba mi się. Patrzymy teraz w podgląd, wiecie.
Cieszę się bardzo.
Jeszcze nie przywykłam.
No pięknie pani wygląda, pięknie, bardzo ładnie.
A dziękuję Ci. Miałyśmy jeszcze zrobić dzisiaj maseczkę, ale z racji tego, że jestem gadułą, <laughs> właśnie już nie zdążymy, także to zrobimy następnym razem.
Nie zdążymy.
Dajcie znać, co myślicie o tym filmiku i mamy dla Was niespodziankę. A hasło miadia u Edzi w salonie.
40% rabatu na zabieg makijażu permanentnego brwi dowolną metodą.
Jest! Mam nadzieję, że się cieszycie. Walczyłam jak lwicą, jak największy rabat. Fryzura jest do wymiany, ale Tak to jest, jak się leży parę godzin.
Mhm.
O, wiem, co jeszcze chciałam, Edzia, od Ciebie, bo ostatnio pod filmikiem, jak robiłam makijaż, tylko że ten makijaż, filmik wrzuciłam niedawno, a to było miesiąc temu. O, przepraszamy, bo dzwonią.
No to mów, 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 ja zaraz dzwonię.
A, okej. To część osób mówiło mi, że mam przebarwienia. Tak naprawdę ja mimo, że odpowiadałam, że to chodziło o to, że miałam opaleniznę, tylko że nierówną, dlatego że to nie było ładne opalanie się na słońcu, tylko to było przypadkowe. Więc Edzia, ty jako kosmetyczka powiedz mi teraz, czy mam przebarwienie na twarzy?
Nie, nie masz przebarwień na twarzy.
Widzicie?
Nie ma przebarwień na twarzy. Po prostu po opalaniu skóra schodzi i tak jest, a ty teraz jesteś cały czas tak.
Jeszcze nie mam. I takie płaty się wydają, a jeszcze kamera zawsze zmienia, bo...
Wydaje się, nie, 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 nie masz przebarwień, nie masz.
Więc proszę, nie straszcie jej następnym razem. <laughs> Bo już się przestraszyłam, ale od razu zapytałam Edzi, ona powiedziała, że nie.
Nie, nie masz przebarwień.
No całe szczęście póki co nie mam. Staram się akurat twarz i...
Cały czas masz opalaną twarz teraz, bo jesteś na słońcu, więc to wygląda jak przebarwienie, ale jak ci zejdzie opalenizna, posiedzisz trochę w Polsce, to skóra wróci do normy.
No właśnie. Dobra. To tylko taka mała informacja. Dziękujemy bardzo. Cieszę się, że mi towarzyszyliście u Edzi w salonie. <laughs> Pomyliłam znowu. Gosia, nie rozpraszaj.
Ja też się cieszę, że nam towarzyszyliście, że Diana mnie odwiedziła i że mogłam jej sprawić przyjemność, mam nadzieję.
Tak, sprawiłaś mi ogromną przyjemność. Dziękuję Ci, że się zgodziłaś, żebym mogła przyjść tutaj z kamerą.
O, czysta przyjemność.
I tak naprawdę dajcie znać, czy Wam się podobało, bo jest możliwość nagrania drugiego podobnego filmu już z totalnie innymi zabiegami, z których też będę korzystać.
Do zobaczenia następnym razem.
Tak.
Oby.
Buźka! Jeszcze tylko małe przypomnienie, pamiętajcie o rabacie u Edzi, a jeżeli chodzi o miejsce salonu i wszystkie inne potrzebne informacje, to opiszę je w opisie pod tym filmem.